Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i bardzo wyrośnie. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi, tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano i pojmą coś niesłychanego. Któż uwierzy temu, co usłyszeliśmy? Komu się ramię pańskie objawiło? On wyrósł przed nami jak młode drzewo, jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku, ani też blasku, aby chciano na niego popatrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa. Wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a my uznaliśmy go za skazańca, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgocany za nasze winy. Spadła na niego chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze uzdrowienie. Wszyscy pobłądziliśmy jak owce, każdy z nas się zwrócił ku własnej drodze, a Pan obarczył go winami nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam pozwolił się gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Po udręce i sądzie został usunięty, a kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących, za grzechy mego ludu został zabity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swojej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie powstało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udręce swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Moi kochani, dzisiaj Wielki Piątek, dzień męki i śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czytając ten fragment z pięćdziesiątego drugiego rozdziału proroka Izajasza, widzimy takie zestawienia, które są dla nas w pierwszym czytaniu niezrozumiałe. Powiedzie się słudze, a równocześnie zostaje wydany na cierpienie. Wydawało się, że jest pokonany, a to Pan zwalił na niego winę nas wszystkich. Jemu zaś dał możliwość zbawienia nas.
I trudno jest to zrozumieć, ale wejdźmy, w, zwłaszcza w dzisiejszym dniu, dniu łaski Bożej wynikającej ze śmierci Chrystusa, wejdźmy w mękę Chrystusa ile tylko potrafimy i szukajmy tam miłości i zobaczmy, że miłość Boża, która jest ukryta w śmierci Pana, jest ponad wszystkim, jest nieskończenie większa od cierpienia i od wszelkiego grzechu, od samej śmierci. I zobaczymy wówczas, że rzeczywiście w Jego męce jest uzdrowienie z naszych zranień, z naszych win, jest przezwyciężenie naszej śmierci. Miłość Chrystusa, którą dzisiaj świętujemy na Golgocie, wszystko zwyciężyła. Nawet umierając, oddając siebie Bogu, przywróciła życie całemu światu. Tobie, Panie ukrzyżowany, niech wiecznie śpiewamy wielką chwałę za życie i za nieśmiertelność, którą nas ze swojej nieskończonej, miłosiernej miłości obdarzasz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.